Zmiany pewnych
Cześć, z tej strony Mati Kolekcjoner i witam Was w kolejnym odcinku od bardzo dawna.
ideologii estetyki, która do tej pory obowiązywała w Europie.
Przepraszam, że tak na długo nie było odcinków, ale jak widzicie po tytule, to dzisiaj będę prezentował Wam album World Cup Brazil.
I to mi się oczywiście nie podoba. Poza tym siłą rzeczy nasuwa się skojarzenie z gender, czyli z promowaniem płci kulturowej, a nie
Tak. Pokażę wam ogólnie, jakie mam karty, takie coś. Może bardzo słabo widać, ale mam nadzieję, że będzie coś tam dało się zobaczyć.
płci biologicznej.
Ok.
Przepraszam, nim pojawiło się słowo gender, to w kilkanaście chyba lat temu Eurowizję wygrał pan z Izraela.
Na pierwszej stronie mamy zawodników z Algierii. Mam no jednego, tutaj jeszcze mamy Fernandez, Garay.
W Niemczech. Czy Niemcy są poruszeni tym wyborem?
Na drugiej stronie mamy Aguero, między innymi tutaj Palacio.
Austriacy tak, no bo to jest Austriak także poprawność zakłopotanie i dziennikarze konserwatywne i inne Proszę powiedzieć, że Niemcy oczywiście nie są poruszeni tak jak pani posłanka, natomiast chcę powiedzieć, że w krajach południowo-niemieckich, tak jak Bawaria, gdzie mieszkałem 6 lat, i Austria, wielokrotnie co roku brałem udział w faschingach, czyli tak zwanych karnawałach, które są w okresie karnawału.
To jeszcze Vincent Kompany, udało mi się zdobyć kartę. Nawet często występuje. Dalej mamy Benteke, Lukaku też. No nawet, nie wiem jak Benteke, ale Lukaku jest bardzo rzadką kartą do zdobycia. Tutaj Julio Cesar. Julio Cesar. Też Brazylijczycy są ogólnie bardzo rzadcy. Tutaj już Brazylia dalej.
Zwyczajni obywatele mieli tam taki zwyczaj, że przebierali się mężczyźni za kobiety i to trwa już od średniowiecza, zamiana ról płciowych.
Ciąg dalszy. Tutaj teraz Kolumbia. Tutaj Wybrzeże Kości Słoniowej. Ogólnie fajnie mi się zbiera. Ich Kamerun.
Która mówiła o przesłaniu, jakie jej towarzyszyło.
No jest Samuel Eto'o, zawodnik Chelsea.
Przesłanie takie, że będzie wolność, pokój, że mówiła, że zwyciężymy, co zostało odebrane, że właśnie taki kolorowy świat zwycięży teraz w Unii Europejskiej.
Jest Neuer, jest Lahm. Przepraszam też, że słabo widać. Naprawdę nie mam warunków tak zbytnio, żeby nagrywać.
Ja chcę powiedzieć, jeszcze wracając do tego, co zacząłem, że jest różnica między tak zwanym travesti i transwestytą, żeby Państwo wiedzieli.
Dominguez, tam ogólnie Kolumbia, tutaj Anglia, jak zawsze
Travesti to jest właśnie owa karnawałowa zamiana płci w ramach zabawy i tu jest niestety trochę nieszczęście naszego kraju, naszej świadomości, że my byliśmy tak bardzo skupieni przez te 200 lat na walce o niepodległość, że nie mieliśmy czasu na to, żeby rozwijać karnawały, zabawy właśnie.
w swoich białych koszulkach. Nie mogę mieć tych normalnych. Takich. Tam jeszcze Oxlade Chamberlain, Hiszpania. Tutaj Busquets, Xavi między innymi, Villa, Tweedy, Benzema nawet.
Nadrabiamy. I dla pani tego typu przebieranka jest jakimś gender, czymś, jakimś satanizmem.
Przepraszam, bardzo moim zdaniem słabo widać.
To jest po prostu śmieszne.
Może o tak będzie lepiej.
Pani na to w ten sposób nie patrzy i ludzie pewnie się...
Asamoah, Nutri, zawodnik AC Milanu,
A nie satanizm. Oczywiście, że to jest dziwactwo, natomiast proszę z nas nie robić takich mieszkańców, powiedziałabym, zaścianka Europy, bo to nie jest prawda i pan chyba też słyszał, że w Austrii bardzo wiele osób było przeciwnych występowi tego pana, który przebrał się za kobietę, pana z brodą, który przebrał się za kobietę.
Włochy, Holendrzy, kiedyś bardzo dobry zespół. Jest net i Robin van Persie. Teraz jeszcze mamy. Teraz mamy jeszcze Portugalię.
I również jedni są zachwyceni, inni są zniesmaczeni.
Znaczy była już. Ale jeszcze ten. I teraz już karty specjalne, no między innymi Lavezzi Fans Favorite.
Zniesmaczeni, więc proszę nie mówić, że tego typu odbiór, ale proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać.
Bardzo częsta karta.
Proszę nie mówić, że tego typu odbiór jest
Jeszcze Lajuna, coś takiego. Nie chcę kaleczyć.
odbiorem krytycznym tylko i wyłącznie w naszej części Europy, bo to nie jest prawda.
Bo jeszcze dzisiaj wam pokażę moje powtórki. Jakby się ktoś chciał wymienić, niech pisze na PW.
Proszę pana, nikt nie powiedział, nikt nie powiedział, że
Przepraszam. Courtois.
Defensywy N'Koulou, coś takiego. Potem jest Mats Hummels. I jeszcze trzech ekspertów. Forlan, Donovan i Ashley Cole. Tam jeszcze widzicie moje limitki. Przy okazji puchar. Oj. Puchar. Limity może jeszcze wam zaprezentuję. Ojejku. Już nie ma tak wszystkie, żeby się wywaliły. Tutaj sobie dołożymy jeszcze album. Tak, fajnie to nawet wygląda, takie ala studio. Dobra, już wam pokazuję. No to mamy puchar jako pierwsza limitka. Był z boksem. Przepraszam, że tego wszystkiego nie nagrywałem. Nie miałem warunków. To mamy Thiago Silva, którego w gazetce miałem. Jack Wilshere. Też dobre. Eden Hazard. Bardzo rzadki limit. Jeden z najrzadszych. Danny Welbeck to też jest rzadki limit. Dani Alves, nie wiem, też chyba jeden z najrzadszych. No i jeszcze Marco Reus, to też jest bardzo rzadki. No i Radamel Falcao to też jest rzadki, chyba w gazetce też. I Mario Götze jeszcze na koniec. I jeszcze na sam koniec Boom XXL Cristiano Ronaldo. To jest częsta karta. Przynajmniej dużo warta. No i jeszcze pokażę wam moje logo. Belgia. Belgia. Chile. Chile. Portugalia. Fajne net. Czy nie, że fajne, że nigdy nie widziałem, tylko że fajne ogólnie. Chodzi o tą kolekcję. I Holandia. A teraz na koniec pokażę wam jeszcze moje powtóreczki. Jeśli ktoś by chciał, to proszę napisać na PW. Dobra, nosa. One of the not watch. Możecie sobie wziąć. Higuain. To jest chyba najczęstsza karta. Coentrao. Ultimate. Navas. Rodriguez. Szalai. Dominguez. Kroos. Hulk.
Nasza od 2000 lat pełna jest i transwestytyzmu, i transgenderyzmu, i jak zwał, tak zwał.
Fernandez i na koniec golstopper Hugo Lloris.
Takie przeżywanie nawet wśród naszych przodków, tak zwanych, co Polacy się powołują, że pochodzą od Sarmatów, byli tak zwani gamarowie.
No to co, chyba w
To byli mężczyźni, którzy byli przebrani za kobiety i na przykład tkali, malowali się i to w bardzo takim barbarzyńskim społeczeństwie wojowników coś takiego istniało.
tym odcinku to na tyle. No i widzimy się prawdopodobnie w środę, czwartek, no najpóźniej w piątek w unboxingu Bundesligi, a więc ja się z wami żegnam.
Więc nie dziwne, że potwornie zaściankowi, tacy.
Jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Cześć!